Dzisiaj opowiem Wam o książce, która mnie urzekła, choć większość moich znajomych szczerze jej nienawidzi. Zapraszam. Mam słabość do dziewiętnastego wieku, dlatego znowu przenosimy się w tamte czasy. Autor opowieści, o której chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, zainspirował się prawdziwą historią pewnego młodego nauczyciela. O czym przeczytamy? W wielkim skrócie o żyjącym w prowincjonalnym francuskim miasteczku chłopcu, synu drwala, który chce od życia czegoś więcej, a jedynym sposobem, żeby to osiągnąć, jest zostanie duchownym. Nie bójcie się, to nie jest jakaś płytka historia miłosna. Jej autorowi chodziło przede wszystkim o ukazanie, takie panoramiczne ukazanie społeczeństwa francuskiego epoki ponapoleońskiej, czyli takiego wyracho- wyrachowanego i skoncentrowanego na knuciu różnego rodzaju intryg. Co jeszcze może przekonać Was do przeczytania tej historii? Chyba fakt, że sam Ernest Hemingway umieścił tę powieść na liście siedemnastu książek, z których przeczytania nie zrezygnowałby nawet za milion dolarów. A mówię oczywiście o Czerwonym i Czarnym Stendhala. Życzę Wam miłego dnia, miłego tygodnia, miłej niedzieli i do zobaczenia w kolejnym bookshocie.